Siemaneczko, moi drodzy, witam bardzo serdecznie, a to jest kolejny odcinek z serii openingów na casedrop EU. No a tym razem jest to odcinek specjalny, bo mamy też specjalne wydarzenie na stronie casedrop Event od 1 do 3 czerwca, gdzie jest zwiększony drop, gdzie są promocje na skrzynki, no ale o tym już za momencik. Musicie tutaj zobaczyć też, jaki jest konkurs na Instagramie. Wystarczy tak polubić, trzeba obserwować oczywiście stronę casedrop EU, trzeba polubić to zdjęcie, trzeba skomentować, że bierze się udział, no i trzeba oznaczyć znajomego, na przykład mnie, właśnie pod tym zdjęciem. Serduszko tutaj już zostawione, także też zachęcam Was do wzięcia udziału, no bo jak sami widzicie, Tiger Tooth albo AK-47 Asimov razy 2 jest do wygrania. No a co do samego casedrop EU, no to zrobimy odcinek, w którym dochodzimy od określonej kwoty, w tym wypadku będzie to 36 zł, do kosy, czyli będziemy chcieli otworzyć sobie tą skrzynkę z kosą i ta kosa później będzie dla Was na giveawaya.
casedrop EU. Najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach. Mnóstwo skrzynek Super Drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet 100 zł dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do 15 sekund. casedrop EU. Otwieraj skrzynki za PSC, BLIK, SMS, PRZELEW. Link w opisie. Polecam.
Oczywiście przypominam również, że no możecie teraz też doładować konto. Warto to zrobić właśnie teraz, gdy jest ten zwiększony drop i gdy są te promocyjne ceny. Można oczywiście zrobić to przez PSC, przelew, G2A Pay, SMS-a. Także jest troszeczkę tych opcji. No i można śmiało otwierać skrzyneczki. Jak sami widzicie, te skrzyneczki lato, to one mają właśnie ten dwa razy lepszy drop do 3 czerwca tylko. No i te skrzyneczki z kącika twórców, dwa razy lepszy drop, jeszcze dodatkowo minus 20%, także jest na bogato. No a my zaczynamy od 36 zł. Pytacie, dlaczego akurat od takiej kwoty? No bo w takiej kwocie jest letnia 33% profit skrzyneczka, ta promocyjna, i czuję, że ona będzie dzisiaj dla mnie szczęśliwa. Od niej bym chciał zacząć. No i od tej skrzynki do tej na tym odcinku spróbujemy dojść. No dobrze, dość już tego owijania w bawełnę, pora udać się w tą podróż od tej skrzyni, o tej promocji ze zwiększonym dropem, do tej z kosuwerką dla Was. No i zobaczmy, czy już za pierwszym razem się uda, żeby było tutaj ładnie i na bogato. Uwaga, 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 uwaga. Jest ten kałaszek, wulkan. No, myślę, że to jest profit. No i rzeczywiście się udało. Także ta skrzynia widać, że tutaj się spisała nam dobrze. Możemy sobie otworzyć dwie od razu, pójdziemy za ciosem.
No jest ta M4 z tłumikiem za 138, także no rzeczywiście ta skrzynia jest dobrze tutaj <laughs> działającą skrzyneczką w promocji i możemy otworzyć sobie teraz nawet 4 takie skrzynki. No 5 nie da rady, niestety trochę nam zabraknie, ale 4. No i powoli się rzeczywiście do tej kosy zbliżamy. No i zobaczmy, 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 zobaczmy. Oj, nie wygląda to za dobrze. No i dupa. Dupa zbita. Aj, już było tak ładnie, no. Zostaje nam 31. No jeszcze to jest nie wszystko stracone, coś z tego można zrobić. Myślałem, że się uda za pierwszym i będzie taka, wiecie, fajna seria. No nic, spróbujmy może tą skrzynkę. 3, nie, 2. Na fali. Może z tej skrzyneczki coś siądzie. No i jest ta M4. Dobra, jesteśmy na plus. 38 zł i chyba możemy wrócić do tej letniej. No mam nadzieję, że teraz już nie zawiedzie. Jest i USP i to całkiem drogie. No zobaczymy jeszcze jaka jakość. 142 zł. No teraz siadło elegancko. Uzbieraliśmy już 144 zł. Coraz bliżej tej skrzyni Knife. No i co? No i chyba pora zaufać Bebzonowi. No 144,90 na koncie. Skrzynia Saju. To ona doprowadzi nas do kosy. No, piękny Sajsonie. 144,90. Otwieramy. No, czterech się niestety nie uda. Troszkę zabraknie, ale trzy skrzynie z Bebzonem w promocji, ze zwiększonym dropem. To się musi udać. Uwaga! Ej, tak se. Tak se. Nie ma tragedii, ale myślałem, że będzie troszeczkę lepiej. Nadal mamy stówkę. No możemy sobie teraz dwie skrzynie sajowe otworzyć. Dej, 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 dej. Jest ten kałach Asimov! No jeszcze w StatTraku. Ło! Ale poszło! 415, moi drodzy. 415, 87. No i co? No i w takim razie to by oznaczało, że pora na tą skrzynię Knife. Najpierw zaczęliśmy od tej letniej, potem skrzynia Saju. Mówiłem, że ona doprowadzi nas do kosy. No i teraz ta skrzynia z kosą. Pytanie tylko, co z niej wypadnie. Ja myślę, że to jest najważniejszy moment tego filmu, ponieważ no to, co wyleci teraz ze skrzyni Knife, to wy będziecie mogli wygrać w giveawayu. Nieważne jaka to będzie kosa, to może być ta najdroższa.
Czyli Fade, albo Tiger Tooth, albo Marble Fade, albo Slaughter. No ale to może być też ta najtańsza. Czyli na przykład takie Scorched. Takie, wiecie, te no, motylki, co wyglądają jak no wiecie. To się wytnie. Dobra, lecimy, nie przedłużam. Pamiętajcie, że żeby mieć szansę o tą kosę powalczyć, to musicie zostawić swojego trade linka i napisać jakiś fajny komentarz, który mnie zauroczy. No ale dobra. I zobaczmy, co teraz poleci. Uwaga, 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 uwaga. No, nie najgorzej. Nie najgorzej. Elegancka obieraczka. Nawaja, nawaha. Nie wiem, jak to się mówi, nie znam się. Knife, Case Hardened, Field Tested. 4 stówki. Myślę, że jest elegancko. No teraz oczywiście jeszcze spróbujemy ją sobie wypłacić. Ja tu jeszcze trochę tych skinów nawet mam. Nie wiem. Muszę je sprzedać. Można też ulepszyć, ale to będziemy w ulepszanie bawić się już na streamie. A teraz spróbujemy odebrać kosę. No nie, nie ma jej. Nie ma jej w magazynie. No ale już obiecałem wam, że to będzie kosa. Spróbujemy ją wymienić na coś innego. O, może taki Bowie Knife, Minimal Wear. Mi się te kosy Bowie bardzo podobają, ponieważ one są takie duże. No i to też jest fajne na casedrop, że nawet jeśli jakiegoś skina nie ma, to zawsze możemy wymienić sobie na jakiś inny skin w podobnej cenie. Także skina wymieniamy, skina odbieramy. No a ja jeszcze raz wam przypomnę o tym, abyście pozostawili swojego trade linka, tak abym mógł no, wybrać kogoś, do kogo tę kosę po prostu wyślę. No, moi drodzy, wydaje mi się tak, już oferta przyszła, nóż Bowie, popiół, elegancki, duży. No to jest prawdziwa maczeta dla prawdziwego kozaka. Także myślę, że będzie o co powalczyć. Ja już ją odbieram. No i jestem ciekawy, do kogo ta kosa trafi. A, no i bym zapomniał o najważniejszym, czyli o tym giveawayu dla was przecież z poprzedniego odcinka ktoś musi wygrać. No i ja tutaj już sobie, <laughs> powiem szczerze, wybrałem Eryka, który napisał, że koledzy na WF-ie śmiali się, że ma posrane gacie. Teraz ja się będę śmiał, że oni mają skina od najlepszego zawodnika Emeritus, najlepszego mieszkańca Bydgoszczy. No kupił mnie troszeczkę Eryczek tym komentarzem, nie ukrywam, <laughs> spodobało mi się. Zwłaszcza ta wizja posranych gaci, ale oczywiście same te wasze komentarze no, były świetne, były w czym wybierać. No i tutaj z tego podwójnego dropa tam... Jeszcze tutaj trzeba sobie wybrać, o, tam na giveawaya były te właśnie oto sztylety cienia noc, także one trafiają do Eryczka.
Jeśli uda się wysłać. Ale chyba coś nie działa na razie ze Steamem. Wstąpił błąd. Błąd, błąd, błąd. Nie wiadomo czemu. A coś innego mogę wysłać? Też nie. Czyli to błąd Steama. Czyli Eryczku, kosa przepada. Nie no, wyślę kosę później do Eryczka. O Eryczku na pewno nie zapomnę. No a wy oczywiście pod tym filmem też zostawcie komentarze, też zostawcie swoje trade linki, no bo też jest kosa do zgarnięcia przecież. Dobra, Steam już chyba działa, także ja mogę do Eryczka kosę wysłać z poprzedniego odcinka. Wszystko jest ok. Także Eryczku, moje gratulacje. No i oczywiście zachęcam do wzięcia udziału w kolejnych giveawayach. Jeszcze tylko potwierdzenie na Steamie. Momentum. O, potwierdzenie. Poszło. Chyba poszło. Zobaczymy. Tak jest. No a was oczywiście zachęcam do zalajkowania, zostawienia subskrypcji, no i do oglądania kolejnego odcinka. Bardzo wam dziękuję i do usłyszonka.